Witam serdecznie, z tej strony Cruac. Jest to drugi odcinek moich zmagań z grą ARC Raiders. I chciałbym tutaj pokazać, jak wygląda kryjówka. Obejrzymy sobie, jakie są tutaj opcje i co można tutaj znaleźć ciekawego. Więc tak, tu jest jakieś zadanie.
The storm has mostly settled, but much of our infrastructure has taken a proper beating.
Przyjmij zadanie od Shani, udaj się na powierzchnię. Ok, czyli pierwsze zadanie.
So we'll need plenty of materials for repairs.
Udajemy się na dowolny obszar na mapie z ikoną kategorii łupów.
I marked some good spots on your map. Head up there and see what you can find.
Dobrze. Tu mamy jakieś monety, wiadomości w grze pewnie, poziom, handel. Ok, czy możemy coś tam kupować.
I haven't heard much about you. That's a compliment.
Też jakieś zadania chyba będą. Tutaj to wzięliśmy zadanie.
I haven't seen you managed to weather that.
Sklep z bronią,
Feel free to browse, but watch.
granaty i jakieś do leczenia rzeczy.
Finally, someone who recognizes greenness.
Ok, tabem wchodzimy sobie w ekwipunek.
What seems to be the problem? You're looking a bit rough, if I say so myself.
Czyli to, co mamy w naszej skrytce, tak. To jest wszystko, czyli to są sortowania. Łony, bronie, amunicja,
You know, I read somewhere humans blink 20 times a minute. I've been practicing, but I realized I don't have eyelids.
modyfikacje tu. A, jest coś, szybkie użycie, klucze, materiały różne. <clears throat> Dobrze. Połącz stosy. Wypakuj plecak. Ok, czy tu mamy jakieś podstawowe rzeczy. Zadanie, system. I lecimy w takim razie z dalszymi tutaj opcjami. Warsztat, złomek, kogut, złomek i stół warsztatowy, czyli tu będziemy mogli coś wytwarzać. Mamy jakiegoś kogucika, handlarze, talię. Tu możemy sobie, dobra, czyli tu mamy sporo rzeczy. Wchodzimy w sklep.
To jakiś Battle Pass jest? To jest. A wygląda na to, że coś będziemy zdobywać i odblokowywać są jakieś skiny. Tak. Tak. Jakieś żetony. Okej. I sklep. Tu możemy sobie pewnie kupić jakieś skiny kosmetyczne rzeczy. No dobrze, to mamy pierwsze jakieś ustawienia. Mamy tu jeszcze coś takiego jak Escape'em. Ustawienia samej gry. Zobaczymy, co tutaj mamy. Sterowanie. Po kolei. To sobie pobinduję wszystko, nie będę nikogo zanudzał. Tu mamy ustawienia ekranu. Ja mam dosyć dobrą kartę graficzną, więc pewnie będzie większość na maksa albo epicka. Ustawienia dźwięku. Ustawienia dostępu. Mysz i klawiatura. Ok, kontroler. To nie mamy kontrolera. I kwestie prawne. Dobra. W takim razie lecimy na pierwszy wypad. Inspekcja, potwierdź. No dobra, to mi chyba wystarczy. Amunicji trochę jest w gotowości. A, tu możemy sobie chyba... Lecimy solo, ale możemy polecieć też z innymi graczami. Ciekawe, jak długo będzie nas dobierało gdzieś tam do mapy. Czat. Znajomi. Okej, to już nas wrzuca. No, ładne te cinematiki. Takie. Spoko.
Pingi mają być słyszalne dla wszystkich pobliskich łupieżców, czy tylko dla twojego oddziału? Nie wiem. Na razie. Zobaczmy. Okay. Mapa. Splądruj pojemniki 3. Zrobię sobie taką
Shani here. Don't forget that you can find different types of loot in different locations.
krótkie rozeznanie. Czyli ja jestem tu.
Check out your map and head to any of the spots I've marked. Head home at the water treatment elevator.
Tu sobie zaznaczymy punkt wyjścia chyba. Tak, to jest punkt wyjścia. Jakieś windy. Włazy. Dobra. I w zasadzie to musimy chyba jakiś pojemnik. Chyba to o to chodzi. Na razie bierzemy wszystko, ale to chyba tak, to jest to. No dobra, to takie 3 i możemy lecieć do wyjścia. Trochę byłoby za szybko od razu do wyjścia pójść, więc próbujemy napełnić sobie chociaż cały plecak. Chowaj to, co masz w rękach, aby poruszać się szybciej. Ok, no na razie nie będziemy nic chować. Wychodzimy na zewnątrz. No na razie dwa pojemniki, może jeszcze coś tu jest, żeby już zaliczyć. Ok. Misję. Dobrze. Mamy 3 pojemniki, czyli już możemy się udawać do wyjścia. No to wejdźmy sobie tu na górę. Kamera. Tędy można iść. Można, tam jakiś dron jest. Spadamy. Dobra, to pójdziemy sobie do wyjścia. Ale jeszcze sprawdzając po drodze, co jest. Tu jest coś. Bierzemy i pędzimy dalej. Tu coś jest. Czyli tak sobie będziemy po prostu schodzić po mapce i zbierać różne śmieci, które pewnie będą przydatne. Coś tam słyszę.
Tam. Tak, tam jakiś robocik. No, moglibyśmy się postrzelać z jakimś robotem. No, ale na razie chciałem tak zobaczyć tylko, jak ta gra wygląda. No, wygląda naprawdę fajnie. O, tam jest jakiś robot. Ja pierdzielę, co to jest? To mnie namierzył. Tak. Chyba tego to już nie przeżyjemy. Chyba jestem za słaby, żeby z tym walczyć. Aha. Jak ja mam? O kurde, to następne dwa. Ten też już mnie zauważył. Aha. Dobra, uciekamy. Polecimy od boku. Ty naprawdę to mi będzie śledziło? A, już mi coś namierza. Aha. Dobra. Fajnie. Super. I pewnie już nie odpuści. Latarka. Zobaczmy, czy coś tu jest. O. A, jeszcze tu. O, tu może coś będzie. Nie wiem, czy ta misja uda się. No, ale zbierzemy wszystko, co można i spróbujemy tam do tego. To jest pompa. Części metalowe. Jest tu coś w ogóle istotnego? Nic nie ma. Czy to? Raz, dwa, trzy. Dobra, tu przejrzane. Tu jeszcze coś jest. Ja dosyć cicho mówię, ale mam nadzieję, że to się ładnie wszystko nagrywa. Nie chcę tu ryczeć do tego mikrofonu. Dawno nic nie nagrywałem, więc może już odpuścili. Dobra, biegniemy od tej strony.
Niestety cały czas coś tu słyszę. Tam coś jest, dobra, biegnę. Trudno. Już mi coś namierzyło. Skończyło mi się. Tak. O kurde. O kurde. Uciekamy. Zginę. Zginę, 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 zginę. O kurde. Spróbujemy się tam doczołgać. No to pierwsze kroki się udane. Chyba mnie nie dobiją. 6 metrów. 6 metrów. O, tutaj coś jest. Wróć. Nie żartujcie, że ja będę mógł jeszcze wrócić. A, prawie zginąłem. Albo zginąłem i wróciłem do żywych. Okej. Kontynuuj. Wypakuj plecak, kontynuuj. Nie wiem, gdzie się wypakowałem. Kontynuuj. Zbieranie fragmentów, odwiedź Shani, dobra. Czyli udało nam się przejść pierwszą misję jakimś chyba fartem. Gdzie jest to? To jest jakieś drzewko. Ale chyba na początku najlepiej się szybko wspinać. To sobie dodamy, bo to jest kucanie. To jakieś ten, to chyba mobilność będzie najciekawsza, ale dobra, to jeżeli sobie potem usuniemy, to chyba można. A nie można, no. No to słabo, jak nie można. Gdzie jest ta handlarze? Shani.
Don't make any strange movements by the stick.
Shani zadania.
You've handled it, haven't you? Go on then.
Tu coś wygraliśmy. Tak.
Heard you.
Found your way to those loot spots.
A i następne zadanie.
Good. It'll be a while before everything's patched up. So every bit helps.
No to zaakceptujemy.
Recycling is the name.
Warsztat. Złomek. A, czyli on coś nam tutaj przyniósł. Może to, czego nie zebrałem po drodze? Nie wiem. Stół warsztatowy. Czyli tu jakieś modyfikacje będziemy robić. Tu. A tu możemy sobie jakieś inne stoły powrzucać. Dobra. Handlarze, co tu jest jeszcze u tego zadania?
You can recycle loot while topside, or build a more efficient recycler in your workshop.
No, mam już to zadanie.
A swarm of disoriented wasps crashing in.
A, tu jest jakieś drugie.
Take down a few of the machines and grab some arc alloy from their wrecks.
Dobra.
I'd go for the small ones.
Stopy ARC i zniszcz wrogie maszyny.
No offense.
Czyli tu już będziemy więcej walczyć chyba. No dobrze, to mamy pierwsze kroki i pierwszą mapkę za sobą. Myślę, że na tym możemy zakończyć ten odcinek. Ja spróbuję trochę pograć i no, wrócę już na jakimś tam poziomie z kolejnymi odcinkami, ale już pierwsze jakby ustawienia plus zorientowanie się tutaj mam za sobą. Całkiem przyjemna gierka, ładnie zrobiona, graficznie też bardzo no, porządny poziom. Więc dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne moje zmagania z grą ARC Raiders.